Cześć! Trochę nas nie było, ale wracamy z nową energią i porcją ciekawostek z weekendu. Gotowi? Zaczynamy! W sieci sklepów Biedronka możecie kupić nowy smartfon marki MyPhone. Chodzi o model Fun 3 oznaczony w promocji jako Q-Smart. Za 349 zł otrzymujemy telefon oraz kartę Tu Biedronka z 4-miesięcznym dostępem do internetu. Po szczegóły oferty oraz specyfikację techniczną odsyłamy na naszą stronę. Prawo do bycia zapomnianym nie dotyczy wyłącznie Google'a. Na prośby dotyczące usunięcia z wyników wyszukiwania zaczyna odpowiadać również Microsoft. W przypadku koncernu z Redmond cała akcja usuwania linku z wyniku wyszukiwania Bing rozpoczęła się już w lipcu. Przypominamy, że uchwalone niedawno prawo do bycia zapomnianym jest wynikiem decyzji Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości. Posiadacze czterech kółek na pewno wiedzą, czym jest Yanosik. Autorzy tej popularnej aplikacji postanowili pójść krok dalej, oferując własnego asystenta kierowcy. Yanosik DVR, bo tak się nazywa nowe urządzenie firmy Neptis, łączy w sobie komunikator dla kierowców, nawigację GPS oraz wideorejestrator. Już teraz można składać na niego zamówienia, a za kilka dni rozpocznie się regularna sprzedaż. Gadżet ma kosztować 500 zł. To wszystko na dziś. Mamy nadzieję, że zobaczymy się już jutro w kolejnym Codzienniksie. Do zobaczenia.